Witam Was ostatni raz. Przed Wami finałowy odcinek naszego cyklu Niy ino Familoki i przedstawimy Wam obiekt, bez którego Czerwionka nie byłaby tą Czerwionką, co teraz.
Tradycje węgla kamiennego na Górnym Śląsku sięgają odległych czasów. Węgiel kamienny znany jest tutaj co najmniej od drugiej połowy siedemnastego wieku. W rejonie Czerwionki najstarszą kopalnią był Ciosek, założony w tysiąc osiemset szóstym roku. Drugą była Marianna, która otrzymała nadanie w tysiąc osiemset siódmym roku. Poza nimi istniały jeszcze między innymi kopalnie Nowe Szczęście, Antoni, Ludwik, Pax i Harmonia. Wszystkie zostały zakupione przez koncern Zjednoczone Huty Królewska i Laura w Berlinie. W efekcie łączna powierzchnia pól górniczych wyniosła dwadzieścia przecinek sześć kilometra kwadratowego. W ten sposób powiększoną kopalnię Dębieńsko uruchomiono drugiego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Obszar kopalni był wielokrotnie powiększany. Ostatecznie po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym liczył czterdzieści sześć przecinek sześć kilometra kwadratowego i składał się z partii macierzystej i leszczyńskiej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku maksymalne wydobycie węgla wyniosło dwa miliony dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści ton. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku kopalnia weszła w skład Gliwickiej Spółki Węglowej S A. W dwutysięcznym roku Gliwicka Spółka Węglowa po analizie wyników ekonomicznych kopalni podjęła decyzję o likwidacji zakładu. Eksploatację zaprzestano dwudziestego piątego października dwutysięcznego roku. Sama kopalnia była miejscem nie tylko górników, lecz także sportowców, działaczy kultury, nauczycieli i wielu innych profesji. Kopalnia organizowała wczasy, kolonie, występy artystów, zawody sportowe i miejsca codziennego wypoczynku po pracy. Patronowała wielu organizacjom społecznym, kulturalnym i hobbystycznym.
I w tym momencie nadszedł czas pożegnań, dlatego cykl Niy ino Familoki żegna się z Państwem w tym miejscu przy kopalni węgla kamiennego Dębieńsko. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało i czy chcielibyście widzieć nas w następnym sezonie. Pozdrawiam serdecznie.